Cześć czołem! Dla mnie czasy liceum to już tylko to, co nam było. Za to Was pozdrawiam bardzo gorąco i serdecznie. Dla wszystkich obecnych i przyszłych licealistów 14 LO w Gdańsku mówiła Ruda z zespołu Red Lips. Mua!
Dzisiaj piszę list ze snu, adresuję go do ciebie. Nie mam sieci, więc nie wyślę ci go mailem. Nie martw o mnie się już więcej, mam tu czas i jest okej. Tutaj czuję życia sens pod każdym względem. Między pionem a poziomem unoszę się między wymiarami. Między świtem a wieczorem nie mam tu limitów ani granic. PS, wpadnij do mnie, ja czekam tu. Przyjdź po cichu, tylko szeptem do mnie mów, pogadamy. Opowiem ci z detalami, jak nam pięknie może być. Wpadnij do mnie, ja czekam tu. Przyjdź po cichu, tylko szeptem do mnie mów, pogadamy. Opowiem ci z detalami, jak nam pięknie może być. Dzisiaj piszę list ze snu, u mnie dobrze, pełen luz. Nic nie muszę i mam tu swoje miejsce. Są tu ludzie, których już nie widziałam wiele lat. Ciebie też tu mam, więc nawet już nie tęsknię. Między pionem a poziomem unoszę się między wymiarami. Między świtem a wieczorem nie mam tu limitów ani granic. PS, wpadnij do mnie, ja czekam tu. Przyjdź po cichu, tylko szeptem do mnie mów, pogadamy. Opowiem ci z detalami, jak nam pięknie może być. Wpadnij do mnie, ja czekam tu. Przyjdź po cichu, tylko szeptem do mnie mów, pogadamy.
Opowiem ci z detalami, jak nam pięknie może być. PS. Wpadnij do mnie, ja czekam tu. Przyjdź po cichu, tylko szeptem do mnie mów, pogadamy. Opowiem ci z detalami, jak nam pięknie może być. Wpadnij do mnie, bo ja czekam tu. Przyjdź po cichu, tylko szeptem do mnie mów, pogadamy. Opowiem ci z detalami, jak nam pięknie może być. Głośniej, głośniej, głośniej aż do rana, niech nas porwie miłość jak huragan. Tańczmy, tańczmy, przecież raz się żyje, niech więc będzie jak na dobrym filmie. Głośniej, głośniej, głośniej aż do rana, niech nas porwie miłość jak huragan. Tańczmy, tańczmy, przecież raz się żyje, niech więc będzie.